Podobno niedźwiedzie są tu wszędzie.
I zobacz, wszędzie są kupy, no.
Kupy.
Wszędzie kupy misia. Musi ich tu... O Jezu, zobacz, ile tego jest.
Kupy, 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 o jest.
Czyli one tutaj cały czas chodzą.
Kupy, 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 kupy.
Kupa, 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 kupa. No bo wyobraź to sobie, jak on tyle je.
Kupa!
No, trzeba przyznać, że ma apetyt. Zjada dziennie około dwudziestu pięciu ryb, głównie łososi, ale łosiem też nie pogardzi. Od biedy to i owoce pozbiera.
Tutaj mamy, zobacz, to są jagody. To są też jagody, dlatego tutaj jest idealne środowisko dla niedźwiedzia, bo niedźwiedź też żywi się jagodami.
Wow.
A tutaj obok ma rzekę, no i w tej rzece jest łosoś. Jak łososie składają tarło, e, znaczy jak łososie płyną na tarło, no to jest ich tutaj mnóstwo i no i to jest idealne miejsce dla nich. Wszędzie mają jedzenie, no bo zwierzęta zawsze są tam, gdzie jest jedzenie.
Dokładnie tak. Grizzly jedzą więcej zieleniny niż mięsa. Jagodę w końcu łatwiej upolować niż rybę.
Ale to wygląda teraz. Natalka, twoje ulubione wszystkie kolory są tutaj. W jakim my jesteśmy pięknym miejscu, gdzieś na końcu świata. Jezu, i co my tu mamy?
Misia z misiątkiem.
Misiu! Zobacz, misiu jest tutaj.
Jest mama z malutkim.
A to jest malutki, widzisz?
Tak.
Że to jest malutki misiu?
Tak.
A tam jest obok niego mama.
Tak.
Chodź, obejdziemy.
Cześć! Ja jestem Natalia.
A ja Dawid. A wy? Misie.
<laughs> Ojeju!
<laughs> Zobacz, jak ją całuję.
O!
O Jezu, jak ukochał mamę.
Ojeju! Fajne jesteście, wiesz?
Ojejku, Natalka, zobaczyliśmy misia, w końcu udało się!
Mis. O.
Piękne, nie?
Misia, misia, zobaczyliśmy misia.
Misie.
Z bliska, z bliska, z bliska zobaczyliśmy misia.